Cześć moi drodzy, witajcie serdecznie w dzisiejszym odcinku, specjalnym odcinku pod tytułem Dzień egzaminu. Tak, to już dzisiaj zdaję egzamin na kategorię C plus E. Czy można wymarzyć sobie lepszą pogodę na taki egzamin? Cześć moi drodzy, witajcie. Jadę na egzamin. No, pogodę mam super, że tak powiem, jest godzina 10. A także chwila prawdy, moi drodzy. Chwila prawdy. O godzinie 9 wyjeżdżam. Na 11 mam być na miejscu. Jadę trafikiem, bo żona jedzie pegułotem do miasta. I cóż, zapraszam na dzisiejszy odcinek pod tytułem Egzamin. Zobaczymy, czy przyniesie mi ta pogoda szczęście, czy przyniesie mi pecha. Nie wiem, nie wyobrażam sobie. Tam w Chełmie to jeszcze gorzej pewnie sypie jak u nas. Przecież to bardziej wschód Polski. Spytacie się mnie, dlaczego robisz... O Jezu. Dlaczego robisz prawo jazdy w Chełmie? No zwyczajnie robiłem na C w Chełmie. Może ze względu na to, że tam miasto jest troszkę łatwiejsze, ale też nie do końca. Kurde, do iPhone'a nie mam kabla, ale myślę, że nie trzeba będzie. Do iPhone'a kabla. Paliwa mi starczy 420 km. Starczy. Ale jestem obsrany, powiem wam, naprawdę. Gdzieś to na stare lata zachciało mi się Gdzieś to na stare lata zachciało mi się robić prawo jazdy na kategorię. Człowiek się rozwija, nie? Tak to mówią. Na samym początku zachęcam do subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco. Kliknijcie dzwoneczek, naciśnijcie ten przycisk subskrybuj. Dobra, ruszamy. U nas droga wygląda w następujący sposób. Mamy -1, sypie intensywnie śnieg, a nasza droga wygląda tak. Chcę wam powiedzieć, że gorszej pogody, jeśli chodzi o egzamin na kategorię C plus E państwowy, to wybrać sobie nie mogłem. Mam nadzieję, że ta pogoda bardziej przysporzy mi jakichś plusów jak minusów. Może będą troszkę łaskawym okiem patrzeć się instruktorzy i nie instruktorzy, a egzaminatorzy. No zobaczymy, to będzie widać. W każdym bądź razie wyjechałem już do Chełma. Jest godzina 9 za 7. Na 11 muszę być w Chełmie ze względu na to, że mam jazdę wykupioną, jeszcze 2 godziny. Czekajcie, wziąłem pieniądze w ogóle. Tak, wziąłem. Mam 2 godziny jazdy. Będę sobie jeszcze trenował przed egzaminem i o 14, ta się nie wiem, 14:15 czy 14:30. W każdym bądź razie o 14 już pewnie będę pod Wordem w Chełmie i będę czekał na wyznaczenie na moją kolej. Także na pewno to będą... Co, brać go? Moi drodzy, bierę go, zobaczymy. Albo się uda, albo się nie uda. Dawaj, ciśniemy. A poszedł! Słuchajcie, busem jeździ się specyficznie w taką pogodę. Troszeczkę miata dupą, ale jedzie, ale jedzie. Opony mam w miarę dobre, także myślę, że trochę zdrowego rozsądku w połączeniu z dobrymi oponami i uda się szczęśliwie dojechać na miejsce. Hejka, moi drodzy, będziemy teraz wjeżdżali na drogę S19 w kierunku Chełma. <clears throat> Zobaczymy, pługopiaskarki jeżdżą. Przed światłami jest rozpuszczone. Zobaczymy, jak będzie wyglądała ta droga szybkiego ruchu. Póki co droga, no jest, jak widać, taka jaka jest. Szaleństwa też nie ma, no ale ja już jestem spóźniony co najmniej pół godziny. No ale tak jakście słyszeli wcześniej, dzwoniłem do Chełma i mam odwołane zajęcia, jeśli chodzi o doszkalanie się przed egzaminem. Będę miał tylko godzinkę, jakieś tam może przejedziemy się samym samochodem po mieście, bo miasta nie znam na tyle dobrze. I później jakąś obsługę zrobimy przedegzaminacyjną. Dowód jest, jest, dowód jest. W ogóle ważne, ja mam dowód. Jeszcze mi się siku chce, ze stresu, z nerwów chyba, moi drodzy. Tak kurde, człowiek się stresuje.
Ok, wjeżdżamy na eskę. Ograniczenie do 90, już z daleka widać. Lewy pas jest taki jak widać, że lepiej na niego nie wjeżdżać i nie wyprzedzać. I 90 wystarczy, moi drodzy. O, wybrał się. Jeszcze w telefonie patrzy. Wyprzedza, tu jedzie, patrzy w telefon. Ludzie niektórzy to są naprawdę mało odpowiedzialni, że tak powiem. Jedź szybciej, jedź. Jak cię dziubnie, to nawet nie będziesz wiedział kiedy. No, następny. No ja się nie śpieszę. Mimo wszystko. Ja się nie śpieszę. Będę sobie jechał takim tempem, jakim jadę. Wiadomo, warunki są jakie są. I ten mija. A to i ja wyprzedzam. <laughs> Jest jeszcze gorzej jak było, wiecie czego? Zaczął padać teraz deszcz. Zaczęło to wszystko przymarzać. Normalnie jest szklanka. Tiry tak wolno jadą. Wjechałem 9, 10, 10, 11. 2,5 godziny już jadę, jeszcze do Chełma nie dojechałem. Także prawdopodobnie to w ogóle nic nie potrenuję, ani nic. Jeszcze zajadę, coś zjem. Śniadania nie zjadłem. Byłem się zatrzymać dopiero siku na przystanku. Oho, pan włącza awaryjne. Już. Nie będziecie tego widzieć. Już coś tam się nadziało. Ale co? Straż. Nie będę może tego trzymał. Wam o tak pokażę. Z daleka. <clears throat> Cysterka leży w rowie. Cysterka leży w rowie. No, niedobrze. Się jechał. Łukasz, nie rób zdjęć. Nie rób zdjęć, bo to niebezpieczne. Ja pierdolę. Dobrze, że wyjechałem o 9:00. Moi drodzy, bo byłaby masakra, jakbym wyjechał o 10:00, to bym w ogóle może i na egzamin nie zdążył. O 11:00 jakbym wyjechał, to mógłbym nie zdążyć. No nie mówcie, że będę teraz tę cysternę podnosić.
Słucham.
Witam. Przepraszam, że tak niepokoję. Cielma Łukasz z tej strony. Panie Marku, ja tam na 11 miały być, ale ja wiem, że my tam przyczepą jeździć nie będziemy.
No.
Może na 12 się wyrobię, nie wiem, bo cysterkę tu przed Chełmem z rowu wyciągają.
No to ja już pan zaczął jeździć ze mną, miał też tę cysterkę, jeździmy. Dobra, będziesz pan w Wordzie, to pan przekręć, zobaczymy.
To przekręcę, zobaczymy, czy się uda, czy się nie uda.
Ja jestem. Dobra, zobaczymy, co się da.
No, pozdrawiam.
Dobra, w porządku, dobra, no na razie.
No, także tu nie tylko ja widzę, jestem spóźniony. Dobra, wezmę, postawię. O, to sobie zobaczycie, co tu się narobiło. Wypompowują tę zawartość z cysterki. Tak. Nieciekawa sprawa, moi drodzy, bo to trzeba wszystko przepompować. Także no mają strażacy co robić. Mają co robić. <laughs> Dobra. <laughs> Dobra, o teraz już będę na miejscu, to będziemy się jakoś tam widzieć razem. No, hejka. Chciałem pozdrowić mój catering serdecznie. Zaciszę z Lipska. Wybaczcie mi, ale dzisiaj nie odmówię sobie przed egzaminem trochę przyjemności. <clears throat> Wjechałem do Chełma, objadłem się jak dzik. No śnieżarki jakieś jeżdżą. Linii to tu nie widać, także jeżeli dojdzie do tego, że będę jeździł po mieście... Czekajcie. Jeżeli dojdzie do tego, że będę jeździł po mieście, no to prawy pas i chłók, tam jazda po mieście to pikuś. Aby żeby dojść do tego, żeby po tym mieście można było jechać, bo najgorszy plac, nie? Ale damy radę. -1, czyli temperatura rośnie, zaczął padać deszcz, trochę szklanka się robi, ale będzie i tak. Widać jakoś tę linię? Dobra, coś tam widać. Ale jakoś nadzwyczajnie, powiem wam, też nie jest. Naczepy są niskie. Także nie powinno... Niziutkie te plandeczki. Man i DAF. I teraz nie wiadomo, którym to się będzie zdawać. Tu stoi samochód z boku na manie chyba dzisiaj. Nie przejdzie to, moi drodzy, tak mi się wydaje. Za dużo jest rzeczy, na których mogę upierdolić. Dobra. Widzimy się później. Ja już po, moi drodzy. To była... <laughs> <laughs> To była szybka akcja. <laughs> Kurwa. Dłużej zajęło mu wypisywanie kwitów, <laughs> jak trwał mój egzamin. Oj, zły jestem na siebie, wiecie, zły jestem na siebie. <laughs> Kurwa mać. Zrobiłem jedno zadanie dobrze. Pokazałem światła przeciwmgielne tylne. Oczywiście to wszystko przed szczepianiem. I pokazałem, gdzie jest zbiorniczek płynu do spryskiwaczy. No i zacząłem przystępować do szczepiania. No i co? Nie celnąłem, nie? Nie celnąłem. Dał mi jeszcze jedną szansę. Odjechałem. Cofałem, ale mówię, stanę, zatrzymam się, czy dobrze idzie. No i zwyczajnie wysiadłem z samochodu, nie zaciągnąłem ręcznego. I koniec. I po egzaminie. Ale jestem na siebie. Cały dzień psu w dupę. Pal licho te pieniądze. Ale cały dzień zmarnowany. Pogoda, o, deszcz pada. W lusterkach gówno było bardzo widać, bo to... Ale wiecie co, to jest troszkę wina tego, że nie miałem treningu. W sensie dzisiaj nie miałem treningu przed egzaminem, bo coś tam, nie? Także trudno się mówi. Siadam, jadę do domu. Widzimy się później. Trzymajcie się, cześć. Zły jestem na siebie, moi drodzy. Jestem zły. Teraz jedź tyle, taki kawał drogi do domu. Aj. No moja wina ewidentnie, tu nie było tu absolutnie mowy o jakimś zwalaniu, wiecie co, o zwalaniu winy na egzaminatora czy coś, bo i tak mi podarował jedną szansę i spierdoliłem. Nie zaciągnąłem ręcznego zwyczajnie. No ale co poradzimy? Co poradzić mogę na to? Nie przejmuję się, był przede mną pan, co siódmy raz podchodził, także jeszcze daleko mi jest do niego. <laughs> Dobra, bywajcie, trzymajcie się, hej. O, teraz na czerwonym nawet. Aj.